Kiedy kobieta naprawdę do ciebie wróci po tym, jak odeszła? Powiem ci coś, co nie jest popularne i prawdopodobnie usłyszysz tego od ludzi, którzy zajmują się tym, żeby pomóc ci odzyskać byłą dziewczynę. A ja, słuchaj, swoje wiem, swoje widziałem. Od dwa tysiące ósmego roku pomagam mężczyznom w tym, żeby ogarnąć ich relacje z kobietami i przy okazji zwiększyć osobistą skuteczność. Więc ja ci powiem, jak to naprawdę wygląda. Kobieta wraca z trzech powodów. Pierwszy, skończyła jej się kasa. Drugi, nie znalazła lepszego bolca. Trzeci, nie znalazła lepszego mężczyzny do związku. Tyle. Proste. Voila. Dziękuję. Nie ma za co. I nie wplątuj to nie wiadomo jakiej miłości. Po więcej filmów sprawdź ten kanał.